Zimny wiatr przemykał między szarymi blokami starej części Warszawy. Pod mostem, którego potężne betonowe filary wznosiły się ku niebu, ojciec Marek tulił do siebie swoją kilkuletnią córkę, Zosię. Jej małe dłonie chwytały za jego brudną kurtkę, jakby to był najcenniejszy skarb świata. W oczach dziewczynki płonęło zaufanie i bezgraniczna miłość do tego, kto był dla niej całym światem. Marek ciężko odetchnął, próbując ukryć drżenie. Nie z zimna, lecz z lęku, że nie uda mu się znaleźć choćby kawałka jedzenia na kolację. Tego ranka co prawda zarobił kilka złotych, pomagając na budowie, ale kosztowało to tak wiele. Wspięcie się po rusztowaniach w cieniu chmur, które wisiały nad miastem niczym obietnica kolejnej burzy. Dla Zosi nie miało to znaczenia. Ona widziała w nim bohatera. Choć kość zimna przenikała każdą warstwę ich ubrań, Marek starał się trzymać Zosię jak najbliżej swojego serca. Jej małe ciało dawało mu niewyobrażalną siłę, bo wiedział, że musi przetrwać dla niej. W pewnym momencie, przerywając milczenie, dziewczynka czule zapytała: Tatusiu, kiedy znowu poczujemy ciepło w domu? Marek spuścił wzrok. Chciał jej odpowiedzieć, że lada dzień będą mieli swój kąt, swoje cztery ściany, ale wiedział, że kłamstwo nie pomaga. Zamiast tego ujął jej dłoń. Już niedługo, słoneczko, już niedługo. Spacerowali dalej przez ulicę, mijając samochody i kilka zapalonych latarni. W oddali słychać było ciche odgłosy tramwajów. Nagle Marek usłyszał słaby szloch. Rozejrzał się w panice. Choć patrzył na nią z miłością, bał się, że córka cierpi. Ale szloch dochodził skądś zza krzaków porastających skraj chodnika. Kto? Zapytał niepewnie. Zosia przytuliła się do niego mocniej. Marek powoli podszedł w stronę szumowin, aż na obrzeżu między pękniętą doniczką i porzuconą torbą zobaczył zawiniątko. Ostrożnie rozwiązał węzeł i odkrył twarz wcześniaka, bezbronnego chłopczyka. Skórę miał sina, a tułów owinięty cienką skarpetką od piżamki. Jego serce zamarło na moment, jakby znalazł się na granicy dwóch światów, między bezradnością a odruchem macierzyńskiej miłości. Zosia poczuła to drżenie i zapytała cicho: Tatusiu, co to? Marek oddechem ocieplił chłodne powietrze wokół dziecka. Mały człowiek, ktoś go tu zostawił, spoglądał na niemowlę i widział to, czego nie widzieli inni. Wartość, cud istnienia, świętość istnienia. Zrozumiał, że to, co ustawiło go ostatnimi dniami pod mostem, bezdomność, utrata pracy, głód, teraz zyskało sens. To dziecko potrzebowało pomocy. Chwycił za kurtkę, zawinął brzdąca w jej rękawy.
Na chwilę rozważał, czy zdąży poinformować odpowiednie służby. Tyle głosów w jego głowie domagało się rozsądku. Ale wtedy spojrzał na Zosię, która przytuliła się do jego nogi i cicho zapłakała, widząc niemowlę owinięte w ciepło kurtki. W jej oczach było litość, ale i pragnienie pomocy. W jej sercu odwaga do wspólnego czynu z ojcem. Kiedy Marek podniósł dziecko, poczuł, że przytulił własne serce. Trzymając niemowlę bezpiecznie opatulone, ruszyli w stronę najbliższego schroniska dla matek w potrzebie. Droga była ciężka. Ciężka jak grunt pod stopami, który jutro może się zamienić w błoto deszczowe. Ale choć z każdym krokiem kurtka stawała się coraz bardziej mokra i zużyta, wiedział, jest powód, by iść dalej. Po wyjściu na główną ulicę dostrzegł sylwetkę mężczyzny stojącego niedaleko latarni. Trzymał w dłoni telefon skierowany w ich stronę. Podszedł powoli, niepewny jego intencji. Czy... Czy pan to nagrywa? Spytał Marek. Mężczyzna spuścił wzrok. Tak, przepraszam. Widziałem, co pan zrobił. Jego głos był spokojny, ale w jego oczach błąkało się zrozumienie bólu i troski. Marek poczuł na moment wstyd, potem ulgę. Ten gest uwieczniony na wideo stał się dla niego ciężarem i dla Zosi nadzieją. Marek spojrzał na niemowlę, potem na Zosię, a potem na nieznajomego mężczyznę. Chciał powiedzieć coś ważnego, coś, co zmieni ich wszystkich. Ale w tej jednej chwili objęli się bez słów. Trzy postaci splecione przez potrzebę i dobroć. Następnego dnia Warszawa obudziła się tak samo jak zawsze, z tramwajami skrzypiącymi po szynach, szarym niebem nad dachami i pośpiesznymi krokami ludzi podążających do pracy. Ale dla Marka świat już nie był taki sam. Kiedy obudził się na ławce w pobliżu noclegowni, jeszcze z niemowlęciem przy piersi, nie wiedział, że stał się tematem rozmów w tysiącach domów. Nieznajomy, który poprzedniego wieczora nagrywał całe zdarzenie, opublikował wideo na swoim profilu społecznościowym. Film ukazywał mężczyznę bez dachu nad głową, który bez wahania zdjął swoją jedyną kurtkę, by owinąć noworodka porzuconego w krzakach. Sposób, w jaki otulił dziecko, jak spojrzał na nie z troską większą niż na własne potrzeby, to poruszyło tłumy. W ciągu zaledwie kilkunastu godzin film osiągnął miliony wyświetleń. Komentarze płynęły z całego kraju. Ludzie wzruszeni, poruszeni do łez pytali, kim jest ten mężczyzna, jak można mu pomóc, gdzie jest teraz to dziecko. Marek o niczym nie wiedział. Dzień jak każdy, znów próbował zdobyć jedzenie, znów chronił Zosię i niemowlę przed zimnem. Wziął udział w długiej rozmowie z opiekunką w schronisku, tłumacząc, że znalazł dziecko i nie może tak po prostu odejść.
Nie dlatego, że ktoś go zmuszał, ale dlatego, że nie potrafił go zostawić. Czuł, że ten chłopiec, ten malutki, bezbronny człowiek, potrzebuje go tak samo jak Zosia. W południe pojawiła się młoda kobieta w granatowym płaszczu. Miała tablet w ręku i oczy pełne łez. Podeszła do Marka z szacunkiem. Panie Marku, to pan jest tym mężczyzną z filmu? Marek zmarszczył brwi, nie rozumiejąc. Jakiego filmu? Kobieta pokazała ekran. Przez chwilę patrzył, nie rozpoznając siebie. Dopiero po chwili zobaczył twarz Zosi, swoją kurtkę, niemowlę. Usiadł cicho, jakby ktoś wyłączył mu cały świat. To wszyscy to widzieli? Tak, cała Polska. I nie tylko. Ludzie chcą pomóc. Zebrano już fundusze. Zgłosili się lekarze, prawnicy, a nawet właściciele mieszkań. Niech pan nie myśli, że to współczucie. To podziw. Marek nie mógł nic powiedzieć. Czuł wstyd, że tak długo nie mógł zapewnić córce godnego życia. Ale teraz coś się zmieniało. Kolejne dni były jak sen. Media zaczęły pisać o nim jako o człowieku z sercem większym niż własna potrzeba. Zosia stała się twarzą niewinności, a niemowlę symbolem drugiej szansy. Pracownicy opieki społecznej odwiedzili ich, by pomóc w procedurach związanych z adopcją lub tymczasową opieką. Lekarze przebadali chłopca, stwierdzając, że mimo trudnych warunków nie odniósł poważnych obrażeń. Ale Marek najbardziej pragnął jednego, by zachować tę jedność, to ciepło, które czuł, trzymając dwoje dzieci w ramionach. Nie wiedział jeszcze, co przyniesie przyszłość. Ale pierwszy raz od lat, zasypiając tego wieczoru, już nie pod mostem, lecz w ciepłym pokoju zapewnionym przez fundację, poczuł, że nie jest sam. Choć minęło dopiero kilka dni od opublikowania nagrania, życie Marka i Zosi zmieniło się nie do poznania. Fundacja, która zgłosiła się jako pierwsza, zaoferowała im tymczasowe zakwaterowanie w kameralnym hostelu niedaleko Saskiej Kępy. Pokój był skromny, ale ciepły, z czystą pościelą, łazienką i małym stolikiem, na którym każdego dnia czekały świeże posiłki. Marek długo nie potrafił uwierzyć, że nie musi się martwić, gdzie dziś schroni córkę przed zimnem. Zosia pierwszej nocy zasnęła bez płaczu. Przez cały wieczór głaskała noworodka, którego nazwali Tymkiem. Chłopiec odzyskiwał siły. Był spokojny, karmiony mlekiem z butelki, badany przez lekarzy, którzy przyjeżdżali codziennie, by sprawdzać jego stan. Choć Marek nie był jego biologicznym ojcem, troszczył się o niego z tą samą miłością, jaką obdarzał Zosię. Coś w nim się zmieniło, jakby ta maleńka istota przypomniała mu o godności, o tym, że nawet w największym upadku człowiek może pozostać dobrym.
Któregoś ranka, po tym jak Zosia pobiegła na zajęcia plastyczne organizowane w fundacji, do pokoju Marka zapukała starsza kobieta, pani Irena, przedstawicielka Urzędu Opieki Społecznej. Usiadła na krześle z teczką dokumentów na kolanach. Jej spojrzenie było ciepłe, ale stanowcze. Panie Marku, zaczęła spokojnie, rozumiem, że kocha pan tego chłopca. Widzimy to wszyscy. Ale aby mógł pan zostać jego prawnym opiekunem, potrzebujemy czasu, procedur, badań. Musimy sprawdzić, czy rodzice biologiczni się nie zgłoszą, a potem, czy warunki będą odpowiednie. Marek skinął głową. Nie był naiwny. Wiedział, że system nie działa na uczuciach, tylko na papierach, ale z jego oczu biła siła, jakiej nikt nie potrafił zignorować. Rozumiem. Zrobię wszystko, co trzeba. Ale proszę. Nie zabierajcie go teraz. On potrzebuje nas. Pani Irena nie odpowiedziała od razu. Wyjęła z torby zdjęcie zrobione przez jednego z fotoreporterów. Marek z Zosią i Tymkiem na ławce, uśmiechnięci mimo zmęczenia. Podała mu fotografię. Cała Polska trzyma za was kciuki, ale to nie wystarczy. Musimy udowodnić, że pan sobie poradzi. I tak zaczęła się walka Marka nie tylko o lepsze jutro, ale o prawo do miłości. Zapisał się na kurs zawodowy, montażysta mebli. Nigdy nie myślał, że wróci do pracy, ale widząc Zosię i Tymka śpiących w łóżkach obok, czuł, że nie ma odwrotu. Codziennie rano wychodził na zajęcia, a popołudniami wracał, by karmić Tymka, kąpać go, a potem czytać Zosi bajki. Media przestały już pisać codziennie. Internetowe zainteresowanie powoli słabło, ale nie znikały listy. Setki kartek pocztowych, od dzieci, starszych osób, rodzin z małych miast, napływały każdego dnia. Niektóre zawierały pieniądze, inne tylko słowa otuchy. Jedna z kartek, napisana przez chłopca z Wrocławia, brzmiała: Drogi panie Marku, moja mama mówi, że jest pan bohaterem, ale ja myślę, że jest pan po prostu dobrym tatą. Też chciałbym mieć takiego. Marek czytał to wieczorami. Czasem płakał, ale nie z bólu, z nadziei. W międzyczasie policja kontynuowała śledztwo w sprawie porzucenia dziecka. Nie znaleziono żadnych dokumentów, nagrań z kamer. Śledczy podejrzewali, że matka mogła być młodą kobietą w kryzysie, która po prostu nie miała siły. Marek mimo wszystkich emocji nie czuł gniewu, czuł zrozumienie. Może nie miała wyboru, powiedział któregoś dnia do Zosi, siedząc z nią na łóżku. Może chciała, żeby ktoś go pokochał i właśnie dlatego to my go znaleźliśmy. Zosia spojrzała na niego ze łzami w oczach. To znaczy, że jesteśmy jego rodziną? Marek uśmiechnął się szeroko. Tak, kochanie. Jesteśmy jego rodziną. Czy też uważacie, że prawdziwa rodzina to nie tylko więzy krwi, ale miłość?
Zostawcie komentarz i napiszcie, z jakiego miasta nas oglądacie. Wasze słowa mają moc. Minęły trzy tygodnie od dnia, w którym Marek znalazł Tymka. Choć życie zaczynało powoli nabierać kolorów, każdy dzień niósł nowe wyzwania. Zmęczenie osiadło głęboko w ciele, ale nie w sercu. Tam rodziła się nadzieja, która każdego ranka podnosiła go z łóżka. Pewnego chłodnego poranka, gdy wiatr szarpał żółknącymi liśćmi na ulicach Warszawy, Marek ubierał Zosię do szkoły. Dziewczynka z radością prezentowała nowy plecak z naszywką w kształcie słońca. Prezent od anonimowego darczyńcy. Tymek spał spokojnie w koszu obok łóżka, delikatnie poruszając rączkami. Na zewnątrz panował hałas uliczny, ale w środku panował spokój. Tak wyglądała normalność, do której Marek tak długo tęsknił. Po odprowadzeniu Zosi udał się do ośrodka szkoleniowego. Kurs montażu mebli trwał w najlepsze, a Marek był jednym z najpilniejszych uczestników. Choć dłonie wciąż miał spękane od pracy i chłodu, potrafił już zbudować krzesło, zmontować szafkę, zrozumieć schematy. Instruktor, pan Krzysztof, często chwalił go za precyzję i determinację. Marek, ty nie szukasz pracy, ty budujesz dom, powiedział pewnego dnia, patrząc na jego starannie wykończony stół. Wieczorem, gdy wracał do hostelu, spotkał panią Irenę na korytarzu. Jej mina była poważna. Musimy porozmawiać, powiedziała cicho. Weszli razem do pokoju. Tymek spał, a Zosia rysowała na dywanie. Pani Irena usiadła i spojrzała Marekowi prosto w oczy. Dziś zgłosiła się kobieta twierdząca, że jest matką Tymka. Marek zamarł. Serce zabiło mu mocniej, a świat wokół zawirował. Co, co to znaczy? Zapytał, ledwo słysząc własny głos. Powiedziała, że była w bardzo trudnej sytuacji. Porzuciła dziecko nie dlatego, że go nie chciała, ale dlatego, że nie wiedziała, jak go utrzymać. Przez cały ten czas obserwowała wszystko z ukrycia. To ona nagrała wideo. I to ona je udostępniła. Marek nie wiedział, czy czuć złość, ulgę czy litość. Pani Irena kontynuowała. Nie chce odebrać dziecka, ale prosi o jedno spotkanie z tobą i z Tymkiem. Wieczorem, kiedy Zosia spała, a Tymek ssał butelkę w jego ramionach, Marek wpatrywał się w okno. Na zewnątrz padał lekki deszcz, jakby niebo samo nie wiedziało, czy płakać, czy się cieszyć. Myśli krążyły w kółko. Czy ma prawo zatrzymać chłopca, który nie jest jego? A może właśnie to czyni z niego ojca, nie biologia, lecz wybór. Następnego dnia spotkali się w kawiarni w centrum miasta. Kobieta miała nie więcej niż dwadzieścia lat. Była blada, z oczami, w których mieszkał ból i skrucha. Dziękuję, powiedziała, ledwo powstrzymując łzy.
Ja nie miałam wyjścia. Uciekłam od przemocy. Mieszkałam na działkach. Gdy go urodziłam, nie mogłam, nie mogłam patrzeć, jak cierpi. Marek słuchał w ciszy. Trzymał Tymka na rękach, a dziecko spokojnie patrzyło w dal. Nie przyszłam go zabrać, dodała. Wiem, że u ciebie ma lepiej, ale chciałam zobaczyć, że jest bezpieczny. Zapadła długa chwila. W tej ciszy było więcej emocji niż w niejednym krzyku. Na koniec kobieta pochyliła się i pocałowała Tymka w czoło. Masz wielkie serce, powiedziała do Marka. A ja postaram się żyć tak, żeby to serce nie bolało. I odeszła. Marek wrócił do hostelu z uczuciem, którego nie potrafił nazwać. To nie była radość ani smutek. To było coś głębszego, jakby ktoś zamknął niedokończony rozdział, nie pisząc końca, ale stawiając przecinek. Tymek zasnął mu na ramieniu, a Zosia przytuliła się z drugiej strony. Tato, szepnęła. Teraz już jesteśmy razem na zawsze. Marek spojrzał na nią i odpowiedział najprościej, jak potrafił. Tak, kochanie. Teraz już na zawsze. Minęły trzy miesiące. Śnieg przykrył Warszawę białym kocem, a mroźne powietrze unosiło się nad dachami niczym cisza przed nowym początkiem. W kameralnym mieszkaniu na Pradze, tym samym, które Marek otrzymał od fundacji po zakończeniu kursu, życie toczyło się zupełnie inaczej niż kiedyś. Nie było już mostów, zimnych chodników ani nocnych drgań ciała z lęku. Było ciepło, było światło. Była rodzina. Marek, ubrany w roboczy kombinezon, kończył poranną kawę. Zosia siedziała przy stole, odrabiając lekcje z języka polskiego, a Tymek wesoło gaworzył w swoim łóżeczku. Świat zewnętrzny wciąż był nieprzewidywalny, ale wewnętrzny zyskał strukturę, rytm, bezpieczeństwo. Tego dnia Marek miał swój pierwszy oficjalny dzień w nowej pracy. Został zatrudniony w warsztacie meblowym prowadzonym przez pana Krzysztofa, tego samego, który prowadził kurs. Zyskał zaufanie, udowodnił swoją wartość, a jego staranność i cierpliwość do detali zrobiły ogromne wrażenie. Marek, powiedział Krzysztof na spotkaniu z załogą, to nie tylko świetny fachowiec. To człowiek, który przypomina nam, po co naprawdę pracujemy. Nie dla pieniędzy, dla ludzi. Tymczasem Zosia powoli dojrzewała do nowej rzeczywistości. Zaczęła przyjaźnić się z innymi dziećmi z osiedla, uczęszczała na zajęcia taneczne, śpiewała w szkolnym chórze, ale wciąż, wieczorami, przychodziła do Marka z tym samym pytaniem, które zadawała od początku. Tato, a co jeśli kiedyś znowu będziemy musieli spać na dworze? Za każdym razem odpowiadał jej spokojnie. Już nie, skarbie, bo teraz mamy dom w sercach ludzi i tam nie gaśnie światło.
Sprawa Tymka została oficjalnie zamknięta. Matka biologiczna wycofała się z praw rodzicielskich, a Marek otrzymał tymczasową opiekę z możliwością adopcji. Dokumenty były tylko formalnością wobec tego, co działo się w ich codziennym życiu. Miłość, troska, ciepło – to wszystko już istniało. Reszta była tylko pieczątką. Pewnego niedzielnego poranka Marek, Zosia i Tymek pojechali na Stare Miasto. Spacerowali wśród białych dachów, karmili gołębie, pili gorącą czekoladę w kawiarni. Na rynku odbywał się mały koncert. Gdy zabrzmiały pierwsze dźwięki kolędy, Zosia zaczęła śpiewać, a Marek objął ją ramieniem. Tymek spał spokojnie w nosidełku. Obok nich stanęła starsza pani. Miała na szyi ciepły szalik i w rękach kamerę. Uśmiechnęła się do nich. Przepraszam, to wy jesteście tą rodziną z filmu? Marek przytaknął z lekkim zawstydzeniem. To my. Chciałam tylko powiedzieć, że dzięki wam przypomniałam sobie, że świat potrafi być piękny. I odeszła, zostawiając ich wśród śpiewu, światła i zapachu cynamonu. Marek spojrzał na dzieci, a w jego oczach odbiło się niebo. Nie to szare, zimowe nad Warszawą, ale to, które mieszka w duszy, gdy człowiek odnajduje sens. Tego wieczoru, kiedy wszyscy już spali, Marek usiadł przy biurku. Otworzył zeszyt, w którym od jakiegoś czasu zapisywał wszystko, co wydarzyło się od tamtego pierwszego dnia pod mostem. Na górze strony napisał: Nie jestem bohaterem. Jestem tylko człowiekiem, który nie odwrócił wzroku. A teraz mam dom. I wszystko, czego mi trzeba. Zamknął zeszyt, zgasił światło i po raz pierwszy od lat zasnął spokojnie, bo wiedział, że niczego nie musi już szukać.